Cześć wszystkim, z tej strony Przemek i dzisiaj znajdujemy się w mojej galerii, gdzie opowiem Wam o tej 60, która przeszła naprawdę wiele, żeby wyglądać tak, jak teraz wygląda. Jak mogliście na początku zauważyć, była ona w fatalnym stanie. Większość roślin, które posadziłem na samym początku, rozpuściła się i wywaliło mi brązową watę. Jaki był tego powód? No, przede wszystkim podawałem za mało nawozu, głównie potas przez pierwsze 2 tygodnie, plus duże podmiany wody, jakie wykonywałem, kompletnie wyczyściły słup wody z makro i mikroskładników, przez co rośliny nie miały się czym odżywiać i po prostu się rozpuściły. Co zrobiłem, żeby wyglądało to wszystko tak, jak teraz wygląda? Wziąłem się do standardowych czynności, czyli wyczyściłem szyby, kamienie, dyfuzor. Odessałem część waty oraz rośliny, które były już na wpół zgnite lub widziałem, że nie przetrwają. Przyciąłem te, które dawały oznaki jakiegokolwiek wzrostu, żeby go pobudzić. Po czym nasadziłem nowe rośliny i diametralnie zmieniłem moje nawożenie, czyli zacząłem stosować tutaj kompleksowy nawóz Tropiki Specialized. I to w niemałych ilościach, bo 1 ml na 10 litrów wody, czyli w tym przypadku około 6 ml Tropiki Specialized codziennie. Do tego podmiana wody 2 razy w tygodniu około 50-60%. Z takich rzeczy, które tu jeszcze zmieniłem, to pozbyłem się moich samic bojownika, oczywiście tylko chwilowo. Pływają sobie one bezpiecznie w sklepie i wrócą do mnie, jak tylko założę kolejne akwarium. Czemu się ich pozbyłem? Bo co wpuściłem tu krewetki Amano, no to niestety je wytłukły. A propos krewetek Amano, wpuściłem je tu też w sporej ilości, bo jedna krewetka na 5 litrów wody. Do tego otoski, bo nie mogłem sobie poradzić z tą watą brązową, którą cały czas wywalało, mimo tych sporych podmian i tego, że rośliny zaczęły rosnąć. Kolejną zmianą była zmiana lampy. Chihiros poszedł w odstawkę i kupiłem sobie Twinstara 600C. Jest to jedna z nowych lamp Twinstara, trochę budżetowa, bo dużo tańsza od tych standardowych, natomiast świeci i tak dużo ładniej niż ten Chihiros. Jest ładniejsza, dużo lepiej podkreśla kolory ryb i roślin. Ja osobiście jestem z niej zadowolony. Ostatnią zmianą, która zaszła w tym akwarium, to zmiana tła z mista na białe. Zobaczyłem takie tła w Green Aqua. Swoją drogą filmik z tej wycieczki zobaczycie już za tydzień, także zapraszam Was do oglądania i do subskrybowania mojego kanału.
Wracając do tematu, białe tła zobaczyłem w Green Aqua. Każde akwarium mieli oklejone z tyłu białą folią, co na zdjęciach i filmach wyglądało rewelacyjnie, dlatego postanowiłem, że sam zacznę oklejać moje akwarium białym tłem. Również powodem błędu mojego nawożenia była moja nieznajomość produktu, którego użyłem. Użyłem tutaj Amazonii Light. Jest ona bardzo uboga w związki azotu, co w połączeniu z moim ubogim nawożeniem poskutkowało tragedią w postaci roztopienia się roślin i po prostu startu praktycznie akwarium na nowo. Także nie sugerujcie się do końca tym, co Wam powiedziałem. Każde akwarium jest inne, każdy korzysta z innych produktów. Musicie obserwować swoje rośliny i reagować nawożeniem, dostosować je do własnych potrzeb, do potrzeb Waszych roślin, oświetlenia, tego, czy stosujecie dwutlenek węgla, czy nie. Także jeśli macie jakieś pytania, zostawcie je w komentarzu. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę i widzimy się już za tydzień, gdzie pokażę Wam najpiękniejszy sklep akwarystyczny w Europie, czyli Green Aqua. Wybrałem się tam z moim szefem Maćkiem ze studia e-Akwarium. Pozdrawiam Cię, Maćku. Do zobaczenia za tydzień. Cześć!